Wszyscy huczą o tej licytacji. Bugatti Chiron trafiło na licytację. Wiem, za ile się sprzedało i wam powiem. Okazuje się, że za oceanem bitego to można nawet wylicytować Chirona. Ale trzeba będzie go przecież odbudować. Czy będzie ciężko?
Jeszcze jak?
Przede wszystkim Bugatti ma bardzo wąskie grono klientów i niechętnie sprzedaje nowym ludziom od tak od ręki nowe samochody. Ziomek może się wiązać z dużymi problemami z zakupem części, bo jeden z modeli biznesowych Bugatti jest właśnie zarabianie na częściach, na serwisowaniu ich samochodów. Bugatti nie rozdaje swoich części na lewo i prawo, więc jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że będą stwarzać opory, żeby jakiekolwiek części do naprawy tego samochodu sprzedać. No, chyba że dostaną części z jakiejś polskiej dziupli. W końcu na Alledrogo już kiedyś były części do Veyrona, nie? No bo jak widać, uszkodzenia nie są jakieś dramatyczne, ale jest ich sporo. Auto trafiło na Florydę, gdzie zostało wylicytowane za 1 650 000 dolarów. A kto nie obserwuje, temu korba bokiem wylatuje.